يا زريف الطول وراحوا شماله، كل ما نلتقي بيعود بيرحاله. يا زريف الطول وراحوا شماله، كل ما نلتقي بيعود بيرحاله. وغابوا الحبايب ما عادوا يسألوا، يا طير الطاير سلم على أحبابنا. يلا كل ده بيجي على الساحة حبايبنا وين؟ هلا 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 هلا. ولو وقفت على الباب وصارت تميلي، والهوى يلعب بالجداديل. وقفت على الباب وصارت تميلي، والهوى يلعب بالجداديل. وانا بتلفت اشوف لي حيلي، قالت اطمن ما حدا هنا. يا هلا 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 الله حركي على فادي. الله الله الله.
No i wielkie brawa. Te rytmy to są rytmy, które do naszego studia przywieźli goście. Dzisiaj gościmy dzieci wraz z opiekunami ze strefy Gazy. O życiu w strefie Gazy rozmawiamy z naszymi gośćmi. Zapraszamy również Państwa do wspólnych rozmów 056 657 00 11 657 00 12. Słuchacze, widzowie z zagranicy również po numerach kierunkowych dodają cyferki 657 00 13 i 657 00 14. Czy mamy pierwsze połączenie? Halo?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica.
Teraz i zawsze.
Adam z Warszawy.
Witamy, panie Adamie.
Witam. Ja chciałem tutaj zwrócić uwagę na to, że swego czasu nasz Ojciec Święty Jan Paweł II jednoznacznie poparł Palestyńczyków. I jestem pod wrażeniem w sumie tego, że Palestyńczycy nie wykorzystują tego przy każdej nadarzającej się okazji, bo Ojciec Święty wychodził do każdego z posłaniem miłości. Tutaj do obydwu stron tego konfliktu wychodził z posłaniem miłości, natomiast Palestyńczyków jednoznacznie poparł, niezależnie od tego. I ta druga strona tego konfliktu, na przykład do tego, żeby terroryzować Polaków, wykorzystuje posłanie Ojca Świętego permanentnie. Natomiast Palestyńczycy zachowali dużo większą klasę, dlatego tutaj ukłon przed Palestyńczykami. No oczywiście jestem pod wrażeniem tego humanitarnego aspektu. Jest to straszna rzecz. Dzisiejsze czasy, dzieje się to wszystko na naszych oczach. Świat współczesny wydaje się, że poszedł do przodu. Tymczasem no, dzieje się na naszych oczach niesamowita tragedia. Jestem pod wrażeniem, swego czasu były zamieszczone w internecie zdjęcia, na których to dzieci żydowskie wpisują pozdrowienia dla Palestyńczyków, no i później na pociskach, no i później było to zestawione ze zdjęciami straszliwie zmasakrowanych właśnie dzieci palestyńskich.
No tak, panie Adamie, my mówimy o tym konflikcie zbrojnym, czyli o wojnie, o dramacie, która rozgrywa się na tym skrawku ziemi. Bardzo dziękuję panu za ten telefon. I niewinne osoby, dzieci, które jak są najbardziej niewinne z niewinnych, też również tutaj są ofiarami. Dzieci opowiadały o swoich tragediach, tragediach, z którymi się już, można powiedzieć, oswoiły, kiedy wojna zaskoczyła ich podczas zajęć szkolnych albo w środku nocy. Też o tym nasi goście mówią o źródłach tego konfliktu i też mówią o formach rozwiązania jego. Ojciec Święty Jan Paweł II, jak i Benedykt XVI wciąż apelują o pokój, o pokój dla Ziemi Świętej, dla tego skrawka ziemi na świecie. Też Ojciec Święty Benedykt XVI tutaj mówi cały czas o modlitwie swojej w intencji Palestyńczyków, zarówno jak jego poprzednik Jan Paweł II. Bardzo dziękuję, panie Adamie, pozdrawiamy. I jeszcze kolejny telefon odbierzmy. Halo, prosimy, Telewizja Trwam, Radio Maryja.
Tak? No już się zgłaszałam. Szczęść Boże, witam wszystkich obecnych.
Szczęść Boże.
Nie będę wymieniała, bo jest nas dużo. Szczególnie dzieci witam serdecznie. Cieszę się, dziękuję za wasz piękny taniec.
Dzieci machają na powitanie.
I muszę wam powiedzieć, że ja znajduję jakieś część elementów związanych z naszą Europą. Irlandzki słynny balet ma podobne tańce, podobne melodie. Także czujcie się u nas jak w domu. A poza tym chciałam teraz do tych poważniejszych spraw.
عم يتصلوا، عم يقولوا لكم الناس هلا عم تتصل لانه عم تسمعنا، عم يتصلوا من كل العالم، عم يقولوا لكم مشتاقين معكم، نحن كثير عرفانين، كثير عم نشوف على التلفزيون وشكرا انه انتم هون معنا وعم توضحوا لنا امور كثير كثير نحن عم نشوف التلفزيون موجود.
Kochani, dlaczego tak się dzieje? Bo teraz się wszystko zmieniło. Ci, co napadają, co są ludobójcami, co napadają, niszczą, rabują, zabijają, to oni siebie nazywają bohaterami. A ci, co walczą o wyzwolenie swojej ojczyzny, a któż to walczy o wyzwolenie ojczyzny, jak nie patrioci, jak nie ludzie mądrzy, inteligentni, którzy wiedzą, co to jest wolność, którzy wiedzą, co to jest swoboda i że trzeba żyć w tej swobodzie.
وحتى اول واحد كان عم يقول انه الفلسطينيين بالمقابل مع الاسرائيليين يعني كان عندهم صمود
A was właśnie tak traktują,
No więc wolność,
قادرين انه
że wam nie wolno mieć
wolność.
صورة كثير جميلة
wolności.
Halo, halo.
A myślicie, że w Europie to jest inaczej?
قدام العالم.
Halo, halo, halo.
My też jest...
Czy możemy poznać pani imię?
No Maria mówiła.
Pani Mario.
To już jest tutaj na tym.
Wolność jest podstawowym elementem, fundamentalnym elementem do równomiernego rozwoju na świecie, do życia i ta wolność jest niezbywalnym prawem człowieka.
Tak.
O tym musimy wiedzieć. Wolność, która towarzyszy nam w życiu, szczególnie Polacy również.
No ale innym zabraniają wolności.
Braku tej wolności też Polacy braku tej wolności doświadczyli bardzo boleśnie. Stąd też możemy zrozumieć jeszcze bardziej tych, którzy cierpią z powodu tego, że ta wolność jest im ograniczana. Pani Mario, bardzo dziękuję za telefon. Pozdrawiam serdecznie i pozwólmy oddać głos naszym gościom również.
No właśnie, tutaj jest Samira, która przeżyła swój dramat. Oczywiście każdy ma swój dramat, a Samira jednak chce nam opowiadać o swój dramat.
Posłuchajmy wobec tego.
Posłuchamy. تفضلي. احكي لنا. احكي لنا وانا بترجم.
الاسم الطالبة سميرة أبو شعر من قطاع غزة المحاصر.
Mam na imię Samira.
أود أحكي عن قطاع غزة وعن أطفال غزة ماذا يعانون.
Chcę wam opowiadać o
رسالة موجهة مني باسم جميع أطفال قطاع غزة. أود أن أحكي أن جميع أطفال غزة يعانون معاناة شديدة.
Chcę wam powiedzieć, że wszystkie dzieci Gazy, niezależnie od orientacji, niezależnie od wieku, przeżywają bardzo dramatyczne sytuacje.
لا يعيشون بأمن وأمان من قبل الاحتلال،
Gdzie nie ma poczucia bezpieczeństwa i nie ma żadnych z podstawowych potrzeb, ani jedzenia, ani spokoju, ani gdzie spać, ani jak jeść.
فهم مستهدفون من جميع الجهات، لا يريدون أن يعيشون بأمن وحرية ويطالبون بحماية والدفاع عن حقوق الطفل الفلسطيني.
A te dzieci marzą, tak jak każdy dzieciak na świecie marzy o to, żeby było spokojne, żeby mogło się bawić, mogło się rozwijać.
ونحن يعني نتمنى أن يكون جميع أطفال فلسطين يعيشون بما نعيشه نحن في بولندا من أمن وأمان وحرية.
I oni bardzo teraz sobie życzą sobie, żeby wszystkie dzieciaki z Palestyny również.